Witam serdecznie, nazywam się Maciej Urbanowski, jestem historykiem literatury i chciałem zaprosić na wykład o doświadczeniu tradycji w literaturze polskiej po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Charakterystyczny dla sporej części dwudziestowiecznej literatury polskiej gest odrzucania tradycji powraca także po drugiej wojnie światowej. Jak wcześniej uzasadniany on będzie przekonaniem o wyczerpaniu się tradycji, o jej nieaktualności, anachroniczności, jałowości. Do tego dojdzie jednak teza, że tradycja jest szkodliwa dla budowania w Polsce po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ustroju komunistycznego, w czym przeszkadzałaby zwłaszcza tradycja narodowa, a szczególnie tradycja romantyczna i chrześcijańska. Ważne też było przekonanie, że w czasie drugiej wojny światowej tradycja okazała się bezsilna wobec e, strasznych doświadczeń tego okresu. Tradycja stała się poniekąd ofiarą drugiej wojny światowej. Cytuję: okaleczony nie widziałem ani nieba, ani róży, ptaka, gniazda, drzewa, świętego Franciszka, Achillesa, Hektora. Tak pisał w sławnym lamencie Tadeusz Różewicz, nie przypadkiem przywołując właśnie te trzy postaci, świętego Franciszka, Achillesa, Hektora, symbole tradycji chrześcijańskiej, antycznej, zachodnioeuropejskiej. O ile Tadeusz Różewicz lamentował nad nieobecnością tak przywoływanej tradycji, to już kilka lat później, w latach pięćdziesiątych, Julian Przyboś w wierszowanym manifestie Głos o poezji szydził z gerontofilów, którzy czczą staruszkę tradycji. Za ową staruszką tradycją kryć się mogła wszelka stara sztuka, dawna, dawna kultura, ale częściej zwolennicy marksizmu czy komunizmu odróżniali tradycje wsteczne od tradycji postępowych, tradycje właściwe od ich zdaniem niewłaściwych. Na przykład Stefan Żółkiewski w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pisał, że dla marksistów, komunistów wroga jest koncepcja ponadczasowych elementów w dziele sztuki, wrogi jest kult mistyki i sarmatyzmu, a wreszcie, cytuję, przemilczanie polskich postępowych tradycji kulturalnych. Jak wyjaśniał Stefan Żółkiewski, tu dłuższy cytat, istotną rolą, rolę w procesie tworzenia nowej socjalistycznej kultury odgrywa wchłonięcie i krytyczne przyswojenie twórczych i postępowych tradycji przeszłości. Te tradycje w sztuce, tradycje wolnościowe, realistyczne, mają znaczenie ogólnowychowawcze dla współczesności. Odkrycie, pełne wyjaśnienie i zrozumienie tych tradycji może dokonać się tylko w walce z wrogą im reakcyjną historią kultury. Koniec cytatu. Te postępowe, postępowe tradycje kulturalne były szukane przez marksistów w rodzaju Żółkiewskiego i marksistów zwłaszcza w okresie stalinowskim, przede wszystkim specyficznie interpretowanych pisarzach trzech zwłaszcza epok, a więc pozytywizmu, oświecenia, wreszcie renesansu. Tam szukano patronów dla komunistycznej, sowieckiej przebudowy polskiej świadomości kulturalnej, która miała polegać właśnie na odrzuceniu owych tradycji wstecznych, reakcyjnych, a więc mistycyzmu, religijności, sarmatyzmu, natomiast przyswojeniu tradycji racjonalistycznych, realistycznych czy materialistycznych. Stefan Żółkiewski chwalił więc na przykład edycję tekstów ariańskich czy mieszczańskich epoki renesansu, bo jak wyjaśniał, cytuję, właśnie taka literatura stanowi dla nas żywą tradycję, tradycję realizmu, tradycję prawdy artystycznej, tradycję realistycznej siły poetyckiego wyrazu, wyrastającej z opowiedzenia się po stronie wyzyskiwanych przeciwko wyzyskiwaczom. Koniec cytatu. Tak samo Żółkiewski wyjaśniał zwrot ku oświeceniu. Znowu cytuję. To, co w swych najbardziej postępowych nurtach tradycja żywiołowego materializmu, racjonalizmu, nienawiści do, an-, do antyludowego, wstecznego klerykalizmu, ostra krytyka nierówności społecznych, ucisku ekonomicznego, przekonanie o możliwości przekształcenia życia doczesnego, rozmach reform, projektów, to wreszcie często, jak na przykład u Jasińskiego czy Jezierskiego, uznanie metody działania rewolucyjnego. Podobne rozumienie tradycji znaleźć można w publicystyce kręgu pisma Kuźnica, którego tytuł nawiązywał między innymi do oświeceniowej Kuźnicy Kołłątajowskiej. Działający w tej grupie Jan Kott popularyzował jako przykłady właśnie tej tradycji żywej, nowej, postępowej pisarzy pozytywistycznych i zwłaszcza pisarzy oświeceniowych. Do oświecenia nawiązywali także poeci komunistyczni czy komunizujący, jak Mieczysław Jastrun czy Adam Ważyk. W tuż powojennych debatach literackich pojawiło się też pojęcie tradycji żywotnych. Wprowadził to pojęcie Kazimierz Wyka, który już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim opublikował w podziemnym miesięczniku literackim artykuł Tradycja i przyszłość, w którym zastanawiał się, do jakiej tradycji należy nawiązać po zakończeniu drugiej wojny światowej. Używał Wyka wówczas nieco paradoksalnego określenia nowa tradycja, rozróżniał też tradycję problemową od tradycji artystycznej, przeciwstawiał je obie tradycjonalizmu, który definiował jako, cytuję, czcigodne i niekontrolowane zanurzanie się w nadającym omszałość soku przeszłości. Koniec cytatu. Tradycja, twierdził Kazimierz Wyka w czasie wojny, tylko wówczas otwiera bramy przyszłości, kiedy staje się zadaniem własnym. Stwierdzał też w tym tekście z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, że aktualna jest tradycja problemowa romantyzmu, pozytywizmu i neoromantyzmu. Zaś co do tradycji artystycznej, jako jej dwa kamienie fundamentalne widział, cytuję, personalizm jako wspólne łożysko odrębnego w swoim wyglądzie stylu prozy oraz klasycyzm jako dbałość o prawa wewnętrzne form i ich czystość oraz jako nakaz prostoty. Koniec cytatu. Z kolei w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, pisząc o żywotnych tradycjach prozy polskiej, Wyka stwierdzał, że tradycja żywotna istnieje nie tylko dla historyków literatury, ale istnieje w umysłowości i uczuciowości Polaków. To taka tradycja, która ośmiela, wspomaga współczesnych pisarzy w rozwiązywaniu własnych zadań. Tradycję żywotną Wyka określał też mianem węzłowego zwornika i znowu przeciwstawiał ją takiej tradycji, która na zasadzie autorytetu ostatecznego pisarzy wyręcza, a nawet paraliżuje. Z perspektywy roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego taką żywotną tradycją była zdaniem Kazimierza Wyki wczesna twórczość Stefana Żeromskiego oraz dojrzałe pisarstwo Bolesława Prusa, a więc znowu tradycja pozytywizmu, tradycja realizmu. trzydzieści lat później, nawiązując do kategorii wypracowanych przez Wykę, tym razem jednak zestawiając je z losami krytyki literackiej w P R L, Tomasz Burek użył kategorii tradycji rozmytej, a więc takiej, która z perspektywy współczesnych jawi się jako słaba, a nawet źle obecna, o co Tomasz Burek obwiniał burzliwe falowania współczesnej historii, ale też działania perelowskich instytucji, które sprawiają, że, tu cytuję Burka, głęboko celowa tkanka zwana tradycją duchową, kulturalną czy literacką wyłania się z ich trybów zupełnie niepodobna do siebie, bezceremonialnie sprasowana, jak gdyby zgnieciona w wielkich cęgach, pozrywana w miejscach swego naturalnego spojenia i na nowo prowizorycznie sklejona. Koniec cytatu.
Tradycja, przypominał Burek, wyznacza wspólny grunt, dzięki któremu możliwe jest porozumienie w obrębie kultury. E, tradycja umożliwia potem spór, dyskusję, różnice zdań. Zjawisko rozmywania się tradycji, zjawisko tradycji rozmytej, zdeformowanej uniemożliwia spór, uniemożliwia porozumienie w obrębie kultury. Jak twierdził Burek, cytuję, języki natychmiast zaczynają się plątać, normy intelektualne rozchwiewać, idee mętnieć, znaczenia wynaturzać, w sumie zaś świat wartości patrzy się i dezorganizuje. Innymi słowy, kultura obniża swą jakość. Koniec cytatu. Z takiej perspektywy tradycja jawiła się jako doświadczenie niezbędne nie tylko dla krytyki, ale dla całej kultury. Jej rozmywanie, deformowanie, unicestwianie prowadziło ostatecznie do unicestwiania tradycji i było groźne. Mieli tego świadomość liczni pisarze czy krytycy próbujący tradycji bronić, wykazywać jej wartość, aktualność, e, albo tłumacząc, że nie ma zasadniczego konfliktu między tradycją a nowoczesnością w literaturze, a nawet, że związek z tradycją jest warunkiem prawdziwej nowoczesności. Dobrym i zarazem wczesnym przykładem takiego myślenia był esej Jerzego Pietrkiewicza, poety emigracyjnego, Nowoczesność w tradycji, napisany w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, a więc w tym samym czasie, gdy o tradycjach żywotnych w kraju pisał Kazimierz Wyka. Pietrkiewicz uważał, że powojenna obrona cywilizacji przed zautomatyzowanym barbarzyństwem, jak to określał, jest z perspektywy powojennej zadaniem każdego Europejczyka i że owa obrona cywilizacji jest tożsama z obroną cywilizacji i ci-, do-, i ciągłości dokonań kulturalnych. W ramach owej obrony tradycji umieszczał sztukę antyczną, średniowiecze, barok, romantyzm i, e, symbolizm. Zarazem, zdaniem Pietrkiewicza, trochę jak u Wyki, e, obrona tradycji nie oznaczała konserwowania tego, co on określał mianem odpadków i żużla pozostałych smętnie po ogniach choćby największych natknień. Pietrkiewicz dodawał, cytuję, w procesie ciągłości dokonuje się pożyteczna eliminacja, zdolność przeprowadzania eliminacji i dokonywania właściwego wyboru świadczy o wysokim gatunku kultury. Koniec cytatu. Inną ważną tezą manifestu Pietrkiewicza było przekonanie, że nie istnieje rozdźwięk między tradycją a nowoczesnością, że w przypadku poezji istnieje zgodność między nowatorstwem a istotą tradycji europejskiej, co autor obszernie udowadniał, wskazując na podobieństwa między liryką nowoczesną a liryką dawną, wskazując na nowoczesne cechy wierszy Kochanowskiego, Morsztyna czy na przykład Słowackiego.
Nieco podobne stanowisko na emigracji po wojnie zajął Jan Lechoń, który twierdził, że nie ma żadnego postępu w sztuce, że są tylko prawdziwi twórcy, którzy są sobie wszyscy współcześni i przeciwstawiał ich nędznych albo zacnych naśladowców, którzy bez względu na epokę są zarówno sobie diabła warci, jak twierdził. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym autor Marmuru i Róży manifestacyjnie i prowokacyjnie określił siebie mianem zakamieniałego tradycjonalisty, a w jednym ze swoich ostatnich wierszy, napisanym w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym, dał e, swój autoportret zatytułowany Poeta niemodny i stwierdzał tam autoironicznie, cytuję: mówią mi, nic nie wskrzesi czasu, co przeżyty, wkrótce o nim i pamięć wśród młodych się zatrze, zabieraj sobie swoje stare rekwizyty, bo nową będą grali sztukę w teatrze. Co robić? Trzeba upić ambrozji się flachą, co jeszcze mi zostało z młodzieńczy, co jeszcze mi została z młodzieńczych bankietów. Wychodzę z różą w ręku, z księżycem pod pachą, a resztę zostawiam dla nowych poetów. Koniec wiersza. W literaturze krajowej tego rodzaju doświadczenie tradycji pojawia się zwłaszcza po roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Z jednej strony obrona tradycji będzie reakcją na marginalizowanie przez komunistów tradycji wstecznych literatury polskiej i często toporne interpretowanie tej e, tradycji przeszłości e, w, w kategoriach tradycji postępowej. Z drugiej zaś strony owa obrona tradycji będzie reakcją na charakterystyczne dla literatury popaździernikowej pęd ku nowoczesności czy europejskości. Te kategorie wówczas często utożsamiano. Jednym z elementów owego procesu było sięganie do tradycji polskiej awangardy poetyckiej i literackiej, ale także europejskiej, czego przykładem były tłumaczenia czy antologie Adama Ważyka. W reakcji na oba te procesy pojawiły się eseje Pawła Hertza, który sprzeciwiał się złudzie nowości i stwierdzał, że współczesna literatura może istnieć jedynie w tych granicach, jakie jej zakreślają doświadczenie i tradycja narodowa. Hertz pisał tak, cytuję: jeszcze przez lata całe, a może i do końca dni naszych pozostaniemy w kręgu zakreślonym przez tradycję. I tak jest właśnie dobrze, normalnie, rozsądnie. Nierozsądnie jest natomiast próbować to zmieniać gwałtem z dnia na dzień. Koniec cytatu. To dotyczyło zdaniem Pawła Hertza przede wszystkim, czy zwłaszcza poezji, o której pisał nieco podobnie jak Jerzy Piotrkiewicz. Cytuję: nowoczesna poezja angielska, francuska, niemiecka w najświetniejszych swoich przykładach czerpią obficie z tradycji własnej. U nas natomiast tradycja stanowi tylko to, co jest tradycją obcych, ciemność i milczenie zaś zalega obszary własne. Koniec cytatu.
Równocześnie w poezji polskiej pojawia się nurt klasycyzujący. Myślę tu o latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Ów nurt pojawia się pod wpływem także koncepcji Tomasza Stearnsa Eliota. Nurt ten ostentacyjnie nawiązuje właśnie do tradycji, w tym szczególnie mocno do wyklinanego przez komunistów baroku, także w odmianie sarmackiej. Tradycja sarmacka, barokowa zresztą całkowicie w literaturze polskiej po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie zamiera. Sięgał przecież do niej Witold Gombrowicz z Transatlantyku. Ten sam pisarz w eseju o Sienkiewiczu wskazywał na barok epoki saskiej jako tą tradycję, która może unowocześnić literaturę polską. W przypadku klasycyzmu poetyckiego sięganie do tradycji najpełniej uzasadniał w swojej eseistyce Jarosław Marek Rymkiewicz. W tomie Czym jest klasycyzm stwierdzał, że, cytuję, poeta zapisuje to, co zamierzchłe i wciąż powracające. Złudzeniem zdaniem Rymkiewicza było przekonanie, że możliwe jest zerwanie z tradycją, a jeszcze większym złudzeniem było przekonanie, że ten, ten zwrot czy ucieczka od tradycji jest gwarancją doskonałości artystycznej. Prawdziwe przełomy literackie, stwierdzał Rymkiewicz, zaczynają się tak naprawdę od znalezienia przez pisarzy swojego miejsca w tradycji. Poezja jest ponawianiem wzorców czasu minionego, rekreacją zamierzchłych symboli i mitów. Poeta nie tyle wybiera nawet, co jest wybierany przez tradycję. Taki klasycyzm równocześnie widział w tradycji coś więcej niż zbiór norm do naśladowania czy imitowania. Nie oznaczał też ukochania tego, co w tradycji gładkie, piękne, ale miał rys tragiczny, walczący, dramatyczny. Klasycyzm, twierdził Rymkiewicz, to nieustanna walka o swoje miejsce w kulturze, to nieustanna świadomość, że czas przeszły jest czasem teraźniejszym, to nieustanne projektowanie siebie i innych w przeszłość. Koniec cytatu. Z takiej perspektywy tradycja nie stanowiła wyłącznie przedmiotu imitacji, podkreślmy to, a bardziej dialogu, e, rozmowy, niekiedy nastawionej na konfrontowanie doświadczeń przeszłości z doświadczeniami współczesności. Z kolei w wierszu Rymkiewicza Czym jest klasycyzm? Poeta był przede wszystkim kimś w rodzaju strażnika tradycji. Jest kimś, kto jawi się tutaj jako opiekun zmarłych i kogo obowiązkiem jest przede wszystkim budzenie zmarłych do życia, specyficzne karmienie zmarłych, a więc ożywianie ich.
Podobnie czytać można wiersz manifest Zbigniewa Herberta Dlaczego klasycy? Tu klasyków reprezentuje historyk Tukidydes, autor relacji o wojnie peloponeskiej, którego powściągliwość i elegancja przeciwstawiane są nieokiełznanemu ekspresywizmowi i bezwstydowi uczuć e, współczesnych. Cytuję: jeśli tematem sztuki będzie dzbanek rozbity, mała rozbita dusza z wielkim żalem nad sobą, to, co po nas zostanie, będzie jak płacz kochanków w małym, brudnym hotelu, kiedy świtają tapety. Tradycja, zwłaszcza tradycja antyczna, jest z takiej perspektywy w pewnym sensie lepsza od współczesności, ale też, jak pokazywały inne wiersze i eseje Herberta, tra- taka tradycja potrafi być użytecznym narzędziem interpretowania tego, co aktualne. Dostarcza wzorów oceny i zarazem sposobów rozumienia tego, co tu i teraz. Tradycja dowodzi zarazem związku polskiej kultury z kulturą śródziemnomorską, zachodnią. Doświadczenie narodowe jest bowiem dzięki niej wpisywane w doświadczenie uniwersalne, nawet jeżeli przywoływane wzorce są postponowane przez współczesność. Wierność tradycji okaże się ostatecznie imperatywem nie tylko estetycznym, ale także etycznym czy egzystencjalnym. W sławnym przesłaniu pana Cogito, zamykającym tą wierszy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, zatytułowanym Pan Cogito, Herbert pisał i nakazywał swoim czytelnikom: idź dokąd poszli tamci do ciemnego kresu, po złote runo nicości twoją ostatnią nagrodę. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, obrońców Królestwa Bezkresu i miasta Popiołów. Tutaj inaczej niż w lamencie Różewicza, Hektor jest e, kimś, kto wyznacza cel współczesności. Tak rozumiane doświadczenie tradycji bliskie było wówczas eseistom, obok Hertza wymienić tu trzeba Ryszarda Przybylskiego, Henryka Krzeczkowskiego czy Zygmunta Kubiaka. Ale przede wszystkim bliskie było wielu poetom. Obok Rymkiewicza i Herberta wymienić tu można Stanisława Grochowiaka, Ernesta Bryla, Mieczysława Jastruna po roku pięćdziesiątym szóstym, Julię Hartwig, a także aktywnych na emigracji poetów z grupy Kontynenty, Adama Czerniawskiego, Jerzego Sito czy Jerzego Niemojewskiego. Na pewno interesującym fenomenem było wspomniane już przeze mnie dowartościowanie przez tych poetów baroku, zwłaszcza tradycji sarmackiej. Odkrywano czasem krytycznie ciągłość postaw charakterystycznych dla sarmatyzmu, ale też powracano do metafizycznych, religijnych niepokojów w sztuce barokowej, a wreszcie sięgano do barokowych konceptów, figur stylu czy gatunku. Ważna okazywała się tradycja problemowa i tradycja estetyczna baroku, że przywołam rozróżnienie Kazimierza Wyki.
Ostatecznie tradycja nie okazywała się staruszką, okazywała się żywotna i młoda i to pokazywały właśnie chociażby te wspomniane przeze mnie przykłady. Dziękuję bardzo. Mówiłem o doświadczeniu tradycji w literaturze polskiej po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Zapraszam na kolejne wykłady.